Tłumy seniorów w Skarszewach. Za sprawą Igrzysk Sportowych najstarsi mieszkańcy województwa pomorskiego mieli okazję zmierzyć się w rywalizacjach sportowych.
Dla gminy Skarszewy to jest niezwykle ważna sprawa, żeby seniorzy czuli się dobrze. Stąd mamy klub seniora, dom pobytu dziennego, wiele możliwości wsparcia, Uniwersytet Trzeciego Wieku, a dzisiaj tak naprawdę święto sportowe, podsumowanie tych emocji dla naszych gości, z którymi współpracujemy, bo nasi seniorzy również często wyjeżdżają w inne miejsca, w których dobrze się bawią.
Prawie 300 zawodników pełnych determinacji walczyło w 8 konkurencjach sportowych.
Mamy tu między innymi slalom piłkarski, slalom rowerowy, rzut piłką palantową, rzut piłką lekarską, mamy lotki, mamy tenis stołowy, mamy marsz Nordic Walking, mamy też bowle, także dla każdego seniora coś się na pewno znajdzie, w czym się będzie czuł dobrze, w czym się czuł mocny.
Z tak usportowionych i śmiałych seniorów należy brać tylko przykład.
Imponują mi ci ludzie, że w pewnym wieku nie zatracili swojej aktywności, ale wspaniale tę aktywność kontynuują. To są często też byli sportowcy, chociaż nie tylko. To są ludzie, którzy zaczęli się ruszać w trochę późniejszym wieku.
To niezwykłe, że tradycyjna wojewódzka senioriada przyciągnęła aż takie tłumy w tym roku.
Nie ma nic piękniejszego, jak patrząc na ludzi aktywnych, a ludzi aktywnych w takim wieku jest coraz więcej i pracujemy wspólnie nad tym, żeby zarówno tej infrastruktury sportowej było dużo, ale też środków właśnie na takie imprezy, bo to świadczy tylko o zdrowym społeczeństwie.
Igrzyska były również okazją do przyznania nagród dla osób aktywnych sportowo oraz wspierających seniorów nie tylko w dzień igrzysk.
Ci mieszkańcy i seniorzy, o których dzisiaj mówimy, występują. Myślę, że to jest dobry przykład na to, żeby wyciągnąć jeszcze więcej osób z domów, aby ludzie chcieli się ze sobą spotykać, konkurować trochę, ale wszystko z uśmiechem na twarzy.
Po takim wysiłku trzeba zadbać o żołądki. Tradycyjnie panie z koła gospodyń wiejskich spisały się na medal.
Hitem dzisiaj są kopytka. Kopytka z ziemniakami i z twarogiem. No po prostu rewelacja.
A co o samej senioriadzie myślą jej najważniejsi goście, seniorzy?
Moim mottem życiowym jest hasło ruch to zdrowie. Tabletkę możemy zastąpić inną tabletką, natomiast ruchu nie zastąpimy niczym. Także w dalszym ciągu to preferuję, sam stosuję i przekazuję innym osobom.
Sam udział jest bardzo ważny dla mnie. Organizuję grupę Strąbek Wielki z gminy. Nas przyjechało z gminy ponad 30 osób.
Mam 78 lat, skończone już. No i bardzo lubię sport.
Staram się być aktywnym emerytem. Codziennie maszeruję sobie na dłuższych dystansach. Staram się robić wszystko, co tylko, żeby nie zardzewieć.
Ja lubię sport.
Mimo że jestem już wiekowym, 85 skończyłem, trzeba być z ludźmi. Tym bardziej, że ja mieszkam sam, to ja to nadrabiam.
Cudownie, jak człowiek siedzi w domu sam, to jak przyjdzie w takie towarzystwo, to naprawdę, naprawdę mega, mega.
Są to klasyczne zawody przyjaźni. Ta rywalizacja jest tylko tłem. Samo spotkanie się, ty jesteś stąd, ja jestem stamtąd, co u was, co u nas. I taka wymiana poglądów, informacji prowadzi do tego, że żyje się łatwiej, lepiej i częściej uśmiech gości na naszych ustach.
Nic lepszego nie ma. Pogoda dopisała, co najważniejsze, a samo poczucie, jak pani widzi, spojrzy na lewo, na prawo, wszyscy zadowoleni i tyle. Co nam więcej potrzeba?
W takich zawodach wygranym jest każdy startujący. Serdecznie gratulujemy wszystkim seniorom zdecydowania i wytrwałości. Sport to zdrowie w każdym wieku. Zachęcamy do ruchu i integracji. Polecamy również zobaczyć Sobótki Skarszewskie 2023 oraz Postaw nam kawę. A jeśli podoba Ci się nasza praca, kliknij filiżankę kawy na naszej stronie. Dziękujemy za wsparcie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.